Drodzy Państwo, zapraszamy do przejazdu naszym wegetariańskim tramwajem. Jedziemy na dworzec wileński bezpłatnie dla Państwa z okazji Dnia Wegetarianizmu. Już Stanisław August Poniatowski bardzo lubił pogryzać sobie jabłuszka, siedząc na tronie. I możecie Państwo tutaj w naszym tramwaju iść w jego ślady, pogryźć sobie jabłuszka, zjeść pasztecik wegański.
Ja nazywam się Emil Stanisławski, jestem z Warszawy i dzisiaj możemy poczęstować naszych drogich pasażerów tak kanapkami z humusem i ogórkiem. Mamy też kotleciki z soi i z kaszy gryczanej. Ze słodkich rzeczy mamy dwa rodzaje ciasteczek z czekoladą i z musli oraz tak zwane pierogi ze szpinakiem. Jeśli chodzi o te pyszności, które tu mamy, to wszystkie przepisy na te rzeczy można znaleźć na stronie puszka.pl. Tam jest ponad 5000 przepisów wegetariańskich, wegańskich, witariańskich, wszelakich.
Ja nazywam się Ula, jestem z Fundacji Viva Akcja dla Zwierząt. Chciałabym zachęcić wszystkich do przejścia na wegetarianizm. Powodów jest wiele, są to przede wszystkim powody etyczne, to znaczy przechodząc na dietę wegetariańską nie przyczyniamy się do okrucieństwa wobec zwierząt, do cierpienia zwierząt. Oprócz tego oczywiście względy zdrowotne. Wiadomo, że wegetarianie dużo rzadziej zapadają na choroby cywilizacyjne, takie jak choroby serca i nowotwory.
Warto dodać jeszcze, że wszyscy najwybitniejsi ludzie w historii świata byli wegetarianami. Leonardo da Vinci, Albert Einstein, Isaac Newton, Nikola Tesla, a nawet ojciec Czesław Klimuszko. Oni wszyscy byli wegetarianami, więc my również do tego serdecznie zapraszamy. Mikołaj Jastrzębski, Fundacja Viva, Akcje dla Zwierząt.
Możecie Państwo sobie trochę dobrego sumienia wytworzyć. No i przede wszystkim za darmo z nami pojechać, porozmawiać. Jesteśmy bardzo sympatyczni. Proszę, Andrzej, wsiadaj. Do widzenia!
Jeszcze kotleciki, pierożki.
Nie, pojeść sobie, porozmawiać z miłymi, uśmiechniętymi młodymi ludźmi i ogólnie miło spędzić z nami czas w drodze, darmowej drodze na plac Narutowicza. Już niestety musimy się żegnać, proszę Państwa, do widzenia.